Hejka wszystkim, z tej strony Ziza Zuri i dzisiaj urządzamy dom dla tej oto rodziny. Więc no dobra, tutaj będzie salon, ale najpierw do pokoi chodźmy. Jak coś, to nie umiem tak za bardzo trzech osób trzymać. To niewygodne zawsze. Yy, dobra, kogo tu będzie pokój? To jej będzie tutaj. Yy, jej będzie tu. Czyli jeden, dwa, trzy, kuchnia. Ym, niestety, ty musisz być tu. A wy będziecie tutaj. No dobra, chodźcie. Zaczynamy. Ym, więc łóżko Ani, to będzie Ania. Ania będzie miała te oto, albo nie, to będzie miała Anna. Ania będzie miała łóżko. Już wcześniej sobie wiedzia, myślałam, jakie będą miały. Poczekajcie, bo zgubiłam te łóżko. Mm. O, tu jest łóżko. Mhm. Tutaj jest łóżko Ani. To jest Zo- Zuzia. I Zuzia będzie miała takie łóżko. Ania będzie miała takie. A tutaj jest Julia, a tu jest Bartek. A więc Julia i Bartek będą mieli w takim moim stylu łóżko. Chociaż bym wolała, żeby <clears throat> siostra Ani też miała, czyli Zuzia, żeby też miała te łóżko, co ma Ania. Mhm. Okej. Dobra, szafa. One będą miały dwie połówki, więc zacznijmy robić. W sumie ja bym jednej z nich dała inne łóżko. No dobra, to będzie zamiana łóżek znowu. Tutaj będzie jej łóżko. E, więc teraz zrobimy takie łóżko, które zwisa. Są chyba takie dwa. Na pewno jest takie. Eee, Chyba że ja bym, ja bym jeszcze... Ja bym zrobiła takie... Na przykład o takie podwójne dla dwóch. I to bym musiała usunąć, ale by we dwie spały w tym samym łóżku i to by mi ułatwiło bardziej, żeby miały więcej miejsca w pokoju.
To by mi ułatwiło miejsce, bo by miały dwie szafy. Było lepiej po prostu. A to da się... A nie. Ej, to da się... Ja nie, ja, ja nie widziałam, ale one mogą spać w różnym miejscu, w różnych miejscach. Miejscach. Y, dobra, to ja udaję na tym miejscu. I teraz dajmy im szafę. Sorki, bo się podniosłam, leżałam akurat na, za ten odgłos, sorki, bo się podniosłam, bo leżałam na dywanie. Na brzuchu. Co sorry za to. Okej, więc... No dobra, to nie będzie taki eee, taki styl neonowy, pastelowy. To dla siostry starszej. Tutaj będzie toaletka, albo nie. Biurko toaletka. Mm, a dla młodszej będzie po prostu taki regał. No młodsza, wiecie, jeśli macie młodszą siostrę albo brata, wiecie, ile oni potrzebują miejsca. Jak wy jesteście nastolatkami, to wiecie, ile wy potrzebujecie miejsca. No, niby dzieci potrzebują małe, takie, na przykład jak ja, się ośmioletnia osoba potrzebuje więcej miejsca, ale mi się wydaje, że ja potrzebuję mniej miejsca. No dobra, trochę zrobiłam ten pokój. Tu zawiesiłam dużo plakatów, tu zrobiłam to, tutaj jest tak, tak, tak. I tak, więc teraz trzeba zrobić jakieś krzesła. To będzie takie krzesło dla tej panny, a dla drugiej panienki będzie to krzesełko. Okej. Okay. A więc starsza będzie miała więcej miejsca. Młodsza ma taką piękną lalkę. Mm, oczywiście starsi dzieci chodzą do szkoły, muszą y, uczyć się, więc potrzebuję książek nasza Ania. Mm. Okej, teraz poukładam sobie tu książki. Trzy książki wystarczą jak na razie. Yy, będzie trzeba jeszcze, będzie trzeba jeszcze w ogóle zrobić ten mm, plecak. Plecak, plecak. No dobra, proszę was, połóż się. Proszę. O. No dobra, to, to mi się najbardziej podoba ze wszystkich zeszytów, ten zeszyt. To będzie jeden długopis. Mm, slajma na pewno trzeba zrobić dla młodej.
Czemu ja mówię młodej? Nie wiem, sorki, jak mi to przeszkadza. Jeszcze to slajma <laughs> położę, taki bajzer jej zrobię. Tyle rzeczy. Okej. Okej, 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 okej. To będzie taka niby lampka. Dobra, to będzie długopis do szkoły. Skończę klasę pierwszą, będzie mogła pisać długopisem. Ja już mogę, dostałam długopis od pani z Mazywalny. A to jest chyba w ogóle z Mazywalny. O Boże. Dobra, już sześć minut robię pierwszy pokój. No dobra, to będzie część druga. Sorry za to ten. Jestem trochę chora. Chyba. Mm. Zrobię tej mniejszej pudełko na zabawki, bo jak będzie miała ich bardzo dużo, to lepiej, żeby miała pudełko. Więc okej, okej. Na pewno damy im walizkę, jakby gdzieś na wakacje jechali. No bo kto nie ma wakacji? Okej, w tym będą pieniążki. Oczywiście mała, młoda. Będzie miała mało pieniędzy. Pieniędzy, pieniędzy. To będzie plecak Zuzi. Plecak Zuzi mi się bardzo podoba. Plecak Zuzi. W sumie to imię Zuzia. Mogłabym je zmienić na Ania, Ala. O, ale Zuzia też pasuje. Okej. Ania będzie miała to. Oj. Tutaj nasza króle, króle, królowa, mała królowa, Cruella Demon, będzie miała same dziesiątki. Jeszcze nie mam banku, bo ja mam mało tych dodatków w toce. To... Oj. To nie mam jeszcze drobniaków, więc muszę brać z tego klubu takiego salonu gier, ja tak na to mówię.
Ok, tam wkładamy to, wkładamy to, zamykamy to. Y, oczywiście perfumy, bo to też będzie toaletka. Perfumy, więc perfumy do toaletki muszą być. Musi być jakiś, mm, jakąś, jakaś paletka. Musi, muszą być jakieś perfumy. No dobra, tych w sumie kosmetyków <laughs> będzie bardzo mało. Mm, okej, okej, okej. Trzeba jeszcze zrobić zeszyt do domowy, do, do, do domowy. Domowy zeszyt trzeba zrobić. Tu będzie jeden domowy zeszyt. Tu będzie książka do szkoły. Mm, książka też w sumie to. Hmm. Wezmę może to. O. To będzie dobre. Praca domowa to będzie to. Mm, czy ja mogę coś fajnego, ładnego zawiesić? Na przykład zrobię rysunek od siostry. Ja będę miała brata. Prawdziwego takiego mojego brata rodzonego. I nie wiem, jak to będzie z bratem, bo nigdy nie miałam. Ale ja mam takiego kuzyna fajnego, takiego trzyletniego. O Boże, on jest taki super. Antek się nazywa. Jak może moja siostra to ogląda, bo ona ogląda moje filmy, to pewnie się ucieszy, że tak mówię. Mhm. Mhm. dziesięć minut. Za taki badziew. Te filmy, które nagrywam, powiedzmy, że są od, od dziesięciu lat nie, ale są na pewno od pięciu lat, więc no, jak ktoś z was ma poniżej pięciu, to no, nie są takie straszne rzeczy, ale bym wolała, żeby takie starsze dzieciaki nie oglądały. No dobra, o Boże, tej Zuzi by się to bardzo podobało i podoba. A Ani w sumie by wolała mieć własny pokój. Tak jak każdy z nas woli mieć swój pokój. No dobra, mam tu jeszcze takie inne rzeczy, na przykład jak ręcznik do toalety, więc tu będzie łazienka. Sorry za mój głos. Serio, przepraszam, przepraszam.
Tu będzie smyczka. Będą miały dziewczyny psa. Ubrania, lampka, kwiatek. No dobra, makeover. Na razie nie. Tutaj starsza siostra będzie miała kompa. Tutaj śpi piesio z starszą siostrą. <clears throat> Gdzie zabawki dla psa? Na pewno jest piłka. O Boże, ja myślałam, że to się nie ma. Ale fajne. Niektóre rzeczy ja dopiero wtedy odkrywam. Napiszcie mi w komentarzu, jakie najbardziej lubicie kanały. Bo jestem ciekawa. Okej, bardzo dużo to na pewno jest różnych rzeczy do makijażu. Telefon naszej królowej Ani. Nie wiem, czy Asia, czy Ania ją nazwać. W sumie chyba An- Ania. Mm, gdzie jest ta kasa? Okej, kasa będzie też tu. Mm. Mm. A to jest ten piękny puder. No dobra, ten piękny puder trzeba wyrzucić. To będzie dla siostry. Podoba mi się to. Mm. To jest dla... To jest to piżamka. Okej. Okay. Gdzie są ubrania? Yy, tutaj gdzieś jest ubranie. Ubrania. No dobra, tutaj lubi bardzo. Yy, o! Nie pamiętam, jak ona się nazywa, ale lubi bardzo ta postać, którą przed chwilą pokazywałam. Mm, koncerty. No dobra, tutaj mamuśka może sobie wziąć piżamę w sumie. O, będzie noc, więc piżama na nią najlepsza. Mhm, mhm, mhm. Dobra, przesunę to, bo pieniążki tam mogą sobie leżeć.
No dobra, nastolatka będzie miała najwięcej ubrań. Sorry, że czasami na filmach mówię tak mało, ale czasami wolę być tak cicho niż głośno. I może czasami na filmach nie będę mówiła. Nie będę na przykład coś takiego nagrywała jak teraz. Ale to może być specjalnie albo niespecjalnie, bo po prostu nie będę mówiła. I proszę was, piszcie w komentarzu, jak ja mam nagrywać filmy. To ledwo co dzisiaj wymyśliłam to, co teraz nagrywam. No dobra, <laughs> ten drugi pokój to skończymy na pierwszej części. <coughs> Bo chyba za dużo mi to będzie szło. Yy, Okej. Teraz robimy pokój naszych rodziców. Nie waszych, ale pokój rodziców Asi i Zuzi. Ani i Zuzi, przepraszam.
Na odcinku pojutrze y, będę robiła szkołę i przedszkole. No dobra, zrobię jeszcze może jakiś pokój. W sumie zrobię jeszcze tylko łazienkę i będziemy kończyć ten odcinek. Bo już szczerze się zmęczyłam. Na dzisiaj za dużo nagrałam. Moim zdaniem, waszym może być inaczej. Poza tym słyszycie, jaki mam głos. Mm. Fajny odkurzacz. Stąd wezmę na przykład ten płyn. To, to. Okej. Odkurzacz i mop. Mhm. Okej. Dodam jeszcze te rzeczy. To, to. Szczoteczki do zębów. Mydło. Te rzeczy na razie wystarczą, bo i tak mała ta łazienka. Mhm. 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 Odkładam tutaj teraz te szampony inne. Może słyszycie w tle ten dziwny odgłos. Nie wiem do końca, co to znaczy, ale taki dziwny odgłos jest, bo akurat odkurzacz taki, może ktoś z was ma taki odkurzacz, który hałasuje. Okej. Lecimy na sam dół.
Skończyłam. Kuchnia będzie miała to, albo nie w sumie. Kuchnia będzie miała ściany. Oj, serio musiałam. No dobra, będzie miała ściany takie, podłogę taką, tu będzie podłoga taka do salonu. Mhm, mhm. No dobra, ja już tam zrobiłam łazienkę do końca. No i co, wypatrujcie części drugiej. Subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem i pa!